Dzień dobry, jesteśmy na stadionie AWF-u Katowice imieniem Jerzego Kukuczki. Dzisiaj rozpoczynamy sesję ćwiczeń przygotowawczych do materiałów z Nordic Walking i z Bootcamp. Na początek ćwiczenia oporowe kończyn dolnych. Na początek ramiona szeroko na szerokość barków, ustawione przed klatką piersiową, wznosy na palce i pracujemy na łydkę 30 powtórzeń. Pozycja wyjściowa, opieramy się na kijach, przed klatką piersiową, rozstawione kije na szerokość barków. Teraz unosimy się na palce, wznos na palce, następnie przechodzimy na piętę, palce zadzieramy do góry. I znowu 30 razy. Trzymać biodra, starać się mocno zaktywizować pracę łydki. Wchodzimy na śródstopie i mocno pięty i palce do góry zadrzeć. Następne ćwiczenie, pozycja zasadnicza, tak jak w poprzednich ćwiczeniach, ramiona na szerokości barków, przed klatką piersiową. Wykonujemy przysiad do kąta prostego, schodzimy w dół, pilnujemy, żeby kolana nie wyprzedzały stóp, czyli do tyłu się cofamy i wstajemy, hop. I znowu 20 razy. Opieramy się na kijach. Właśnie o to chodzi, żeby oprzeć się na kiju, wspomagać się. Pozycja wyjściowa, podobna jak w poprzednich ćwiczeniach, kije przed klatką piersiową, trochę węziej, nogi za to szeroko, stopy lekko skręcone na zewnątrz. Ruch wykonujemy w ten sposób, żeby kolano pracowało nad stopą. Nie skręcamy do wewnątrz ani na zewnątrz.
Pozycja wyjściowa, ramiona szeroko ustawione, opieramy się o kije, stajemy w wykroku, noga do przodu, tak aby stworzyć kąt prosty między podudziem a udem, u jednej i u drugiej nogi i wykonujemy teraz przysiady. Hop, kolanem prawie dotykając podłoża. Pozycja zasadnicza taka sama, ramiona szeroko na szerokość barków, przed klatką piersiową, wykrok w przód, na zmianę, raz lewą nogą, raz prawą. Zwracamy uwagę na kolano, żeby nie wyprzedzało stopy, kąt prosty między podudziem a udem. Sylwetka wyprostowana, opieramy się na kijach. Na tym zakończyliśmy pierwszą część filmu szkoleniowego na temat wzmacniania mięśni kończyn dolnych. Zapraszam na kolejny odcinek.